Jedziemy. Od nowego roku szkolnego w Zespole Szkół Akademickich zostanie uruchomiona e, klasa e, sportów walki. Dlaczego ta klasa powstaje w Z S A?
Obserwując dzisiejszą młodzież, widzimy, że jest zapotrzebowanie na tego typu sporty, na w ogóle sport, który uczy ich przede wszystkim odpowiedzialności, pewności siebie, dyscypliny i dlatego też podjęliśmy taką decyzję.
E, Właśnie, podjęliśmy taką decyzję. Z czyjej inicjatywy w Zespole Szkół Akademickich powstaje klasa sportów walki?
Inicjatywa wyszła ode mnie, wyszła od dyrekcji i również od pana Jacka Stelmacha, który bardzo nam pomaga.
E, Czy to będzie konkretny kierunek sportów walki, czy jakiś jeden sport walki, czy to będzie jakieś karate, judo, czy coś innego?
Nie, absolutnie nie. Nie szufladkujemy się. Uczniowie będą mogli trenować boks, kickboxing, M M A, tego typu sztuki walki oraz jeszcze karate kyokushin.
Okej. Co taki młody człowiek, y, absolwent czy to podstawówki, czy gimnazjum, w zależności czy wybierze gimnazjum, czy liceum, y, musi zrobić? Jakie warunki musi spełnić, żeby móc składać papiery do klasy sportów walki w Zespole Szkół Akademickich?
Generalnie musi po prostu przyjść, złożyć podanie, no i wiadomo, jakieś, jakoś sprawnie fizycznie powinien być.
Okej, czyli musi spełnić e, predyspozycję. Przypomnijmy, gdzie te papiery należy złożyć, gdzie się ta szkoła znajduje.
Papiery należy złożyć w sekretariacie Zespołu Szkół Akademickich przy ulicy Okrzei dziewięćdziesiąt cztery A.
A mamy akurat tutaj koleżankę, ja już się boję, bo ma takie straszne rękawice. Jak to jest trenować sporty walki?
No generalnie dobrze. Mnie na przykład od, y, od małego kręciło jakieś sztuki walki, sport i miałam na przykład takie szczęście, że szkoła udostępniła mi coś takiego.
Czy czujesz się dzięki temu bezpieczna?
Tak, <laughs> z takim trenerem.
Super. Rozmawialiśmy z...
<laughs> Alicją Pawłowską.
Piotrem Rutkowskim.
Przypominamy, od nowego roku szkolnego dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego sz-, klasa sportów walki w Zespole Szkół Akademickich. Dziękuję. Cięcie.